Jak namówić kobietę na seks bez zobowiązań? Słuchaj, po pierwsze to jest źle postawione pytanie, ale rozumiem, że ludzie szukają czegoś takiego. Man. To jest właśnie to. To jest właśnie to, że nie rozumiesz pewnych, pewnych zależności. O, wykreślę sobie temat. Pewnych zależności. Zobacz. Spójrz na to z szerszego kontekstu. Pierwsza rzecz. Ja uważam, ja wychodzę z takiego założenia, że wspólne pożycie, seks, to nie jest coś, do czego, do czego trzeba kogoś przekonywać, kogoś łamać, tylko trzeba kogoś zaprosić do wspólnej zabawy. Ja tak na to patrzę. To jest po prostu zaproszenie do wspólnej zabawy. I trzeba wybaczyć tej kobiecie, że ona została nastraszona w taki sposób, że ta zabawa będzie zła, że ta zabawa będzie niedobra, że ta zabawa zrobi jej krzywdę. Oczywiście tylko i wyłącznie pod warunkiem, że twoje intencje są czyste. Ja wychodzę z takiego po prostu prostego założenia. Ja sobie nie wyobrażam udawać związku tylko po to, żeby z kimś spać. To jest kurestwo dla mnie i ja czegoś takiego nie pochwalam. Brzydzę się czymś takim i uważam, że jest to bardzo słabe. Ponieważ prawdziwy kozak, prawdziwy samiec alfa, a nie jakaś pipa podrabiana, to jest gość, który zawsze mówi prawdę i dostaje to, co chce. Po tym poznasz prawdziwego kozaka. Więc to pytanie, jak namówić kobietę na seks bez zobowiązań, jest źle postawione. Jest, jest, jest po prostu fałszem już u swoich podstaw. Po pierwsze, jeżeli masz wysoką wartość dla kobiety, to dla niej seks z tobą, nawet bez zobowiązań, będzie jak dotknięcie absolutu. Będzie jak y, posmakowanie najlepszego dania w restauracji, do której już nigdy nie wróci. I co, ona odmówi? Nie, to jest, już nie wrócę do tej restauracji, jeszcze mi za bardzo posmakuje. Nie, ja muszę mieć miejsce, gdzie muszę stale jeść. Przestań. Nie łudź się nawet, że będzie inaczej, bo nie będzie. <clears throat> Więc trzeba mieć odpowiednio wysoką wartość dla niej i umieć pobudzić pewne instynkty. Jak to zrobić? No to uczę na swoich szkoleniach. Pod tytułem tego filmu klikasz więcej, masz link w opisie. Masz tysiąc kobiet system, masz link do mojej głównej strony, gdzie jak wejdziesz na nią na telefonie, lewy górny róg, trzy poziomy kreski, menu i podzielone tematycznie wszystkie kursy, gdzie możesz się uczyć, czego tylko dusza zapragnie i wszystko to jest sprawdzone. No, W praktyce. No, prawie wszystko, bo część sprawdzali moi klienci. Bo ja już w ogóle, wiesz, ja to przecież nie robię takich rzeczy, no, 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 nie no. Słuchaj, ja nie jestem gościem od randek. Jest, jeżeli chcesz e, nauczyć się, jak sypiać z kobietami, proszę bardzo. Ja randek nie lubię, byłem na dwóch randkach w ciągu ostatnich trzech lat i ja wychodzę z prostego założenia, że lepiej iść od razu z kobietą do łóżka, a na randki jest czas po seksie. A najlepsza randka to jest w łóżku. No, no ale to moje podejście. Więc wracając do, wracając do tematu. Jeżeli masz odpowiednio wysoką wartość, to ty nie musisz namawiać. Nie musisz przekonywać. Bo pamiętaj, są dwie rzeczy. Pierwsza, jeżeli kobieta ma jakiś swój plan i ona na przykład jest w takim wieku, że ona już musi sobie znaleźć kogoś na stałe, to yy, no to nawet jeżeli to może nie chcieć i tyle. I nic z tym nie zrobisz. I nic z tym nie zrobisz. Kolejna rzecz. Czy seks bez zobowiązań istnieje? Moim zdaniem seks bez kontynuacji znajomości istnieje, ale czy bez zobowiązań? Niekoniecznie. Bo jeżeli zdejmiemy z tego odium poczucia winy i to nie znaczy, że trzeba to poczucie winy wyłączać jakimś alkoholem, używkami, bo na przykład ja nie stosuję tego typu rzeczy sam osobiście w swoim życiu. Żadnych piwek, winek, wiesz, nic. I tu też nie. Wszystko jest u mnie dobrze, wszystko drożne i nie, nie, nie trzeba przepychać. I ja nie potrzebuję czegoś takiego, żeby pomóc kobiecie troszkę wejść w taki humorek, żeby była łatwiejsza. Brzydzę się czymś takim i uważam, że wykorzystywanie tego typu narzędzi, żeby iść z kimś do łóżka, jest po prostu słabe. Nie polecam czegoś takiego, robienie czegoś takiego specjalnie wbrew, wbrew woli drugiej, drugiej osoby. I miej na uwadze to, że ta kobieta też została w pewien sposób wytresowana takim, a nie innym podejściem do tematu seksu, poczuciem winy. Więc to, co warto mieć na uwadze, że często nawet nie chodzi o ciebie. Chodzi o to, żebyś był w stanie sprzedać tą przyjemność, którą będziecie mieli razem ze wspólnego pożycia. Jeżeli chcesz nauczyć się, jak to robić, jeżeli chcesz nauczyć się, jak autentycznie poznawać kobiety, Nie musieć uczyć się masy tekstów na podryw, jak zbudować w sobie tą magnetyczną osobowość, która powoduje, że kobieta patrząc na ciebie wie, że może bez problemu i oceny oddać się tobie i to nie raz, to najchętniej zapraszam. Naj, najlepiej polecam ci wejść na pod tytułem tego filmu klikasz więcej, wchodzisz na opcję współpracy i tam jest opcja indywidualnego mentoringu ze mną. Tam ci dokładnie pomogę przekroczyć twoje ograniczenia. Jest to proces oparty na transformację. Nie jest to powtórka z moich kursów. Jest to praca indywidualna z tobą. Zapraszam. Pozdrawiam.